Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Nigdy nie planowałem być sam w Wigilię. A jednak siedziałem na zimnej ławce na przystanku autobusowym, z płaszczem droższym niż cały blok obok i pustką w środku, której nie potrafiłem już niczym zapełnić. Byłem miliarderem, człowiekiem, który mógł kupić wszystko, oprócz spokoju. Moje małżeństwo oficjalnie jeszcze istniało, ale od miesięcy było już tylko formalnością. Żona tłumaczyła się pracą, wyjazdami, zmęczeniem. Ja tłumaczyłem sobie, że to normalne. Że tak wygląda sukces. Śnieg padał powoli, jakby miasto chciało przykryć swoje wstydy. Wtedy usłyszałem cichy głos. Mama mówiła, że Mikołaj znowu o nas zapomniał. Odwróciłem głowę. Stał przede mną chłopiec, może 7, 8 lat. Zbyt cienka kurtka, rękawiczki nie do pary, a obok niego kobieta, która wyglądała na zmęczoną bardziej życiem niż zimnem. Trzymała torbę, z której wystawał bochenek chleba i karton mleka. Nie żebrali. Po prostu czekali. Nie wiem, dlaczego odezwałem się pierwszy. Może dlatego, że w jego głosie nie było pretensji. Tylko rezygnacja. Zapytałem, gdzie jadą. Kobieta odpowiedziała cicho, że gdziekolwiek, byle tanio. Chłopiec patrzył na mnie uważnie, jakby oceniał, czy warto mówić dalej. I wtedy dodał coś, co uderzyło mnie mocniej niż jakakolwiek rozmowa biznesowa. Mama mówi, że tata też nas zapomniał. Ale ja wiem, że on tylko kłamał. Te słowa utkwiły we mnie jak drzazga. Kłamał. Jedno słowo, a tyle w nim było dziecięcej pewności. Nagle zobaczyłem w nim siebie sprzed lat, chłopca, który wierzył, że dorośli mówią prawdę, nawet gdy już dawno przestali. Zaprosiłem ich, żeby usiedli obok. Dałem chłopcu gorącą herbatę z pobliskiej kawiarni. Uśmiechnął się pierwszy raz. Kobieta chciała odmówić, ale jej ręce drżały, gdy brała kubek. Powiedziała, że jej mąż wyjechał za pracą i przestał dzwonić. Mówiła to automatycznie, jak wyuczoną formułkę. Nie wiedziała, że słucha jej ktoś, kto całe życie budował imperium na podobnych wymówkach. Kiedy autobus w końcu nadjechał, chłopiec spojrzał na mnie i zapytał, czy Mikołaj czasem się spóźnia. Odpowiedziałem, że tak. Że czasem bardzo. Ale że to nie znaczy, że zapomniał. Gdy odjechali, zostałem sam, z myślą, której nie potrafiłem już zignorować. Jeśli dziecko potrafiło zobaczyć kłamstwo dorosłego, to ilu ludzi widziało prawdę o moim małżeństwie, zanim ja sam odważyłem się ją poczuć? Tamtego wieczoru wróciłem do pustego domu. Choinka stała idealnie udekorowana. Prezenty czekały nietknięte. A ja po raz pierwszy zrozumiałem, że największe zdrady nie zawsze zaczynają się w łóżku. Czasem zaczynają się od milczenia.
Po tamtej wigilii nie mogłem wrócić do starego rytmu. Coś we mnie pękło, nie gwałtownie, ale cicho, jak lód pod stopami. W pracy nadal byłem skuteczny, chłodny, precyzyjny. Ale w domu zacząłem słuchać ciszy. I ta cisza mówiła zbyt wiele. Moja żona wróciła 2 dni po świętach. Paczniała obcym hotelem i perfumami, których nigdy wcześniej nie używała. Zauważyłem to od razu, choć przez lata nauczyłem się nie zauważać rzeczy, które mogły zaboleć. Uśmiechnęła się, zapytała, czy wszystko w porządku. Odpowiedziałem, że tak. Skłamałem. Tak jak ona. Kilka dni później, zupełnie przypadkiem, a może już nie wierzę w przypadki, zobaczyłem ją w centrum handlowym. Miała być na szybkim spotkaniu. Stałem kilka metrów dalej, gdy śmiała się do telefonu. Ten śmiech był inny. Lżejszy. Prawdziwszy. Taki, którego nie słyszałem od miesięcy. Nie podszedłem. Zamiast tego poszedłem za nią. Weszła do kawiarni. A tam zobaczyłem chłopca. Tego samego. Z przystanku autobusowego. Siedział przy stoliku, machając nogami. Obok niego ta sama kobieta, jego matka. I mężczyzna. Nachylił się, poprawił chłopcu czapkę, po czym pocałował moją żonę w policzek. Nie w sposób przyjacielski. W sposób zbyt znajomy. Świat zwolnił. Wszystkie elementy układanki zaczęły do siebie pasować z brutalną precyzją. Wyjazdy służbowe. Praca do późna. Zmęczenie. A teraz chłopiec, który mówił, że tata kłamał. I kobieta, która udawała, że wszystko jest w porządku, bo nie miała innego wyjścia. Usiadłem w samochodzie i siedziałem tam ponad godzinę. Nie płakałem. Nie krzyczałem. Czułem coś gorszego, wstyd. Wstyd, że byłem tak dumny z bycia racjonalnym. Zajętym. Ważnym. A jednocześnie ślepym. Wieczorem skonfrontowałem żonę. Nie zaprzeczała. Była zmęczona udawaniem. Powiedziała, że to się po prostu stało. Że on był obecny. Że rozumiał jej samotność. Najbardziej zabolało mnie jednak coś innego. Powiedziała, że jej kochanek ma syna. I że ten chłopiec zbyt szybko dorósł. Zrozumiałem wtedy, że zdrada nie była tylko między nami. Dotykała dzieci. Prawdziwych ludzi. I że ja, choć formalnie zdradzony, też byłem winny. Bo zdradzałem codziennie. Obecnością tylko ciałem, nigdy sercem. Tamtej nocy nie spałem.
Myślałem o chłopcu z przystanku. O jego pytaniu o Mikołaja. I o tym, jak łatwo dorośli uczą dzieci, że obietnice są tymczasowe. I wtedy podjąłem decyzję. Nie biznesową. Nie emocjonalną. Ludzką. Nie odszedłem od żony od razu. To byłby zbyt prosty gest, zbyt teatralny. Zamiast tego zacząłem porządkować rzeczy, które przez lata odkładałem, dokumenty, emocje, sumienie. Rozwód był formalnością, ale wewnętrzne rozliczenie najtrudniejszą transakcją mojego życia. Kilka tygodni później znów pojechałem na ten sam przystanek. Nie wiedziałem, czy ich spotkam. Może chciałem tylko sprawdzić, czy tamta wigilia była prawdziwa. Była. Chłopiec siedział na tej samej ławce. Tym razem sam. Matka stała kilka metrów dalej, rozmawiając z kimś przez telefon, twarz miała napiętą, jakby bała się każdej decyzji. Usiadłem obok niego. Spojrzał na mnie i uśmiechnął się, jakbyśmy byli starymi znajomymi. Mikołaj jednak przyszedł, powiedział. Mama dostała pracę. Nie wiedział, że to ja zadzwoniłem. Że to ja poprosiłem fundację, by nie pytała o nazwiska, tylko o potrzeby. Nie chciałem być bohaterem. Chciałem być obecny. Pierwszy raz od dawna. Kilka dni później spotkałem się z matką chłopca. Powiedziała mi prawdę, której wcześniej nie znałem do końca. Jej partner, kochanek mojej żony, obiecywał rozwód, wspólne życie, stabilność. Obiecywał wszystko. A potem zniknął. Tak samo, jak wcześniej zniknął z życia swojego dziecka na tygodnie, miesiące. Dokładnie tak, jak ja znikałem emocjonalnie z własnego małżeństwa. Zrozumiałem wtedy coś brutalnego, zdrada rzadko jest początkiem. Najczęściej jest skutkiem długiego zaniedbania. Zamknąłem pewien rozdział życia bez dramatów i bez wojny. Żona odeszła do świata, który wybrała. Ja zostałem w świecie, który musiałem zbudować od nowa, bez iluzji, bez kłamstw, bez ciszy. W kolejną Wigilię nie siedziałem już sam. W moim domu nie było idealnych dekoracji ani drogich prezentów. Był stół, śmiech i dziecko, które pytało z pełną powagą, czy Mikołaj lubi pierogi. Nie byłem jego ojcem. Ale byłem kimś, kto nie zniknął. I wtedy zrozumiałem, że najdroższe prezenty nie przychodzą w pudełkach. Przychodzą wtedy, gdy ktoś decyduje się nie powtarzać cudzych kłamstw. Bo czasem największym cudem w Boże Narodzenie nie jest to, że ktoś się pojawia. Tylko to, że ktoś zostaje.